Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku. Jesteśmy w mojej kuchni i to nie jest wcale przypadek. <laughs> Tak jak możecie już zresztą zobaczyć po tytule tego filmiku, będziemy sobie dzisiaj gotować pyszne jesienne rzeczy. A pomyślałam, że to może być fajny pomysł na filmik. Dajcie mi znać, czy tak samo myślicie jak ja i czy Wam się podobał ten filmik, jak już go skończycie oglądać oczywiście. <laughs> Wiecie, jak niektórzy nagrywają makijaż z gadaniem, to ja po prostu nagram gotowanie z gadaniem, więc dajcie znać. A teraz ja się już zabieram, bo mam bardzo poważne plany na właśnie to gotowanie, więc potrzebuję trochę czasu, żeby to wszystko, wiecie, zrobić. No więc zaczynam. No i witam Was, kochani, w kolejnym filmie.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this
Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, to sobie zastanowić się, co najpierw. Wydaje mi się, że najlepszą opcją najpierw będzie wysuszenie tych śliwek do powideł, chociaż nie wiem, czekajcie. Chociaż... Nie, trzeba, dobra. Najpierw powidła, <laughs> później ciasto marchewkowe i na końcu zupa, bo zupa to na obiad. Tak, zaczynam w moim fartuszku, super. Dobra, jestem gotowa. <laughs> Okej, ja już mam tutaj śliwki i przygotowaną blaszkę z papierem do pieczenia. I teraz po prostu muszę je pokroić, przekroić, bo one są już umyte. No i do piekarnika na godzinę, chociaż one, czytałam we wskazówkach tutaj na Cookidoo, że jeżeli one są dojrzałe, no to nie trzeba aż godziny, więc spoko akurat wyjdzie, że będę miała wolny piekarnik, jak ciasto marchewkowe się zrobi. Więc
by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, oh, I can't believe you love me.
ja już sobie tutaj pięknie wszystko ułożyłam, ale pomyślałam, że może <laughs> lepiej będzie, jak to zważę i sprawdzę, czy ma tyle, ile powinno mieć, bo kupiłam tyle, ile powinno mieć, ale dzieciaki mi wyjadły trochę, więc zobaczę. No. Ja właśnie ustawiłam sobie tutaj ten, to nie jest miska, durszlak? <laughs> Chyba tak. Wzięłam, włączyłam wagę, no i sprawdźmy, czy to ma tyle, ile powinno mieć, czyli 1,5 kilo. No.
Oh, I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love Me. I hope it never ends. It's being more than friends. Yeah. You know I'm here to stay every single day.
Dobra, prawie, ale to nic. <laughs> Trudno, niech już będzie tak, jak jest.
Yeah. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky.
Dobra, <laughs> śliwki moje są już w piekarniku przy uchylonych drzwiczkach. Mają teraz tak godzinę. Może sobie lepiej czas nastawię, bo coś krzywo stoicie. Stoicie właśnie na Thermomixie. Robi mi za statyw. Może sobie lepiej czas ustawię, bo zapomnę. Na bank, kiedy wstawiłam. No ale myślę, że postoją trochę krócej, dlatego że tam było napisane, że jeżeli one są dojrzałe, to po prostu mogą sobie postać krócej. Muszę w końcu kupić <laughs> sobie statyw. No ale dobra, ja teraz będę sobie tutaj marchewkę obierać na to ciasto marchewkowe. Drzwiczki mi się co chwilę zamykają. <laughs> Na to ciasto marchewkowe i przy okazji właśnie sobie chciałabym teraz do Was pogadać, korzystając z tej chwili, bo przy robieniu ten to nic nie pogadałam. No, ale chciałam Wam powiedzieć właśnie, że w tym miesiącu sobie trochę odpoczniemy od vlogów. Mam jeszcze zaległy vlog z października, który miałam już dawno dodać. Niestety, no, wiele spraw się działo, nie miałam też super internetu w tym okresie, a uwierzcie mi, że <laughs> tyle się działo, że to była ostatnia rzecz, o której myślałam właśnie wtedy w październiku. Nie o wszystkim chciałabym też tutaj mówić, bo <laughs> no po prostu nie. No bo są po prostu rzeczy, które wiecie, no czasem trzeba zostawić dla siebie i myślę, że doskonale to rozumiecie. No ale właśnie też miałam dużo pracy, bo październik był dla mnie miesiącem wciąż pracującym, ja cały czas pracuję, był bardzo dobrym miesiącem dla mnie, z czego jestem bardzo szczęśliwa, więc ja też jeździłam do klientów, robiłam prezentacje online, później <laughs> jeżeli ktoś mieszkał tutaj blisko mnie, a po prostu wolał prezentację online, no bo w dzisiejszych czasach wiadomo, nie każdy chce się spotykać, Co oczywiście rozumiem, dlatego jest właśnie opcja tej termowizji. No i jeżeli ktoś mieszkał blisko mnie, no to również dowoziłam po prostu Thermomix już po prezentacji, jeżeli ktoś się na niego zdecydował. No i dlatego też po prostu, jakby wiecie, kilka spraw się nawarstwiło, plus to, że miałam dużo, dużo pracy i nie miałam czasu ogarnąć na przykład takiego, wiecie, braku internetu. Po prostu były ważniejsze sprawy, no nie będę tu ukrywać. YouTube nie jest moim zajęciem takim głównym, to jest dla mnie hobby, ja bardzo lubię tutaj być, bardzo lubię dla Was nagrywać, jednakże to mi z żołądka nie zapełni, mi i moim dzieciom i Dominikowi, więc no wiecie, <laughs> są rzeczy ważne i ważniejsze, ale myślę, że to doskonale rozumiecie. Jeżeli natomiast chodzi o vlogi w tym miesiącu, to właśnie chciałabym, żebyśmy sobie trochę od tych vlogów odpoczęli, dlatego chciałabym nagrywać też coś innego. I mam nadzieję, że Wam się takie... Mam pomysły, mam dużo pomysłów na ten miesiąc, mam nadzieję, że Wam się spodobają i mam nadzieję, że będziecie je chętnie oglądać, mimo że to nie vlogi, bo wiem, że vlogi lubicie najbardziej. Ale taki filmik jak teraz sobie trochę pogadamy, to też myślę, że będzie fajnie. Może właśnie tak jak mówiłam, Was czymś tutaj <laughs> zainspiruję, dajcie mi znać, czy coś robiliście. Wiem, że to ciasto marchewkowe, które właśnie teraz będę robiła, robi bardzo dużo osób. Pamiętajcie też, że ja oczywiście robię wszystko w Thermomixie, bo no ja inaczej nie gotuję. Ale jeżeli na przykład coś Wam się spodoba, no to oczywiście wszystkie te rzeczy, które <laughs> potrzebujecie do zrobienia danej rzeczy, przepisu, <laughs> będziecie mieć w opisie po prostu gramaturę i tak dalej, wszystko, wszystko, więc po prostu wystarczy sobie to przełożyć na gotowanie tradycyjne, jeżeli takiego Thermomixa nie posiadacie. No <laughs> i to tyle z tego takiego wstępu, ale chcę powiedzieć, że szykuję najlepszy vlogmas na moim kanale. Ja nie będę mówiła, że to jest najlepszy vlogmas na YouTubie, bo nie mam takiego, wiecie, <laughs> jakby dużego, wielkiego mniemania o sobie jakiś ten, bo tak naprawdę dla każdego kogoś vlogmas może być najlepszy, w sensie, wiecie, mi się podoba kogoś tam, wam kogoś tam i każdy z nich jest najlepszy, tak? Nie będę tutaj mówiła, że będę miała najlepszy vlogmas na całym YouTubie. <laughs> Tylko najlepszy vlogmas na moim kanale to będzie do tej pory. Ja się tak postaram, mam <laughs> nadzieję, że tak będzie. Ktoś bardzo miły, bardzo życzliwy <laughs> spytał się uszczypliwie mnie, czy vlogmas będzie wyglądał tak samo jak vlogtober, czyli że wiecie, że nie dodawałam codziennie. Wiecie co, ja bardzo się postaram, żeby było 24 vlogmasy. Dodałam 23 oktobery. Jeżeli będzie 24 vlogmasy, to będę super szczęśliwa i super zadowolona z siebie. Jednak jeżeli nie będzie Tych 24, a będzie mniej, to ja i tak będę ze siebie super szczęśliwa, <laughs> super zadowolona, bo to jest dla mnie ogromna przyjemność dla Was nagrywać. I ja to po prostu lubię robić, nikt mnie do tego nie zmusza, <laughs> nie mam noża na gardle. Po prostu to jest moja taka pasja, coś co właśnie robię, bo lubię. Zresztą <laughs> moja praca też jest moją pasją i tym, co lubię, bo jak widzicie, ja po nocach to uwielbiam gotować. Wczoraj robiłam... Co ja robiłam wczoraj? Sałatkę z batatem. Ona jest mega. Ja już Wam kiedyś ją polecałam. Kiedyś jak byłam na diecie, to tam tak długo, dużo schudłam, to właśnie jadłam ją codziennie na kolację, bo tak ją uwielbiałam. To jest rukola, batat pieczony, awokado i granat, a do tego właśnie <laughs> sos z oliwy, z oliwek i z... Tam jest chyba, kurde, już nie pamiętam jak to było proporcjonalnie, bo wczoraj na przykład Domin robił ten sos, ale wydaje mi się, że chyba łyżka czy tam dwie oliwy i tak samo łyżka lub dwie musztardy i to mega, mega dobre, mega, bardzo, bardzo lubię tą sałatkę. No i <laughs> robiłam też naleśniki, które jeszcze tutaj zostały. Właśnie ktoś mi pytał, czy te naleśniki później następnego dnia nie są jakieś, wiecie, nieświeże, ale nie zauważyłam, żeby coś takiego było. Ja właśnie lubię robić sobie to wieczorem, dzień wcześniej, bo ja po prostu nie mam rano czasu. <laughs> Ja lubię sobie pospać rano, więc tak szczerze mówiąc, my wstajemy o 7:30. No a wiecie, na 8 do przedszkola, tam zawsze się spóźniamy, ale to nic, bo jakby nie ma takiej godziny. Dzieci moje i tak jedzą śniadanie w domu. Mogłyby zjeść śniadanie w przedszkolu, ale moje dzieci są takie, że znaczy ja też nie codziennie gotuję te śniadania w domu, czy tam robię im, bo po prostu zależy, co mają w przedszkolu. No moje dzieci na przykład, nie wiem dlaczego nie lubią jeść chleba, tak wiecie, chleba z szynką, jak co to zjedzą szynkę samą, więc jak widzę, że jest jakieś śniadanie, które im nie podpasuje, to po prostu ja to śniadanie robię sama w domu. No, żeby coś zjedli, żebym się nie martwiła, że chodzą głodni. <laughs> No. Więc tak. Dlatego robię dzień wcześniej, smażę te naleśniki, żeby sobie mieli i zjedli właśnie przed pójściem do przedszkola, kiedy wiem, że to śniadanie niekoniecznie jest takie, jak oni lubią. I te naleśniki są dobre, ja je przykrywam. Później smakują tak samo jak po prostu chwilę po tym, jak je zrobiłam i ostygły, więc może chodzi też o przepis. One wcale nie są później suche, nie są takie tekturowe, wszystko jest okej z nimi. No, ani też nie są za tłuste, nie? Więc takie idealne. No, dobra, obieram tą marchewę. Już nie gadam, bo się tak rozgadałam, że zaraz ten filmik będzie trwał i trwał, i trwał, i trwał. Mimo że wyszło dosyć niedawno na Cookidoo ciasto właśnie marchewkowe, co jakiś czas są tam aktualizowane te przepisy i dochodzą nowe kolekcje i tak dalej, jakieś tematyczne właśnie było jesień, Halloween, no takie fajne rzeczy.
No ale właśnie tam jest teraz przepis na ciasto marchewkowe, jednak ja od lat robię ciągle te same ciasto marchewkowe z przepisowni. A będziecie mieć link w opisie, więc jeżeli chcielibyście zrobić to ciasto, to macie wszystko podane. Jak nie macie Thermomixa, to sobie po prostu przełóżcie to na tradycyjne gotowanie. Ja też będę Wam pokazywała, co ja tutaj robię dokładnie. No więc nie ma problemu.
Oh, still can't believe you love me. Falling into your
Prawie idealnie, bo miało być 270, ale to nic. Niech już tak będzie. Lecimy dalej, teraz trzeba to rozdrobnić. Proszę bardzo, marchewki wyglądają teraz tak. A jak sobie wszystko ustawię... Uhuhu. A jak sobie wszystko ustawię, to właśnie ustawiam sobie manualnie teraz, jak widzicie. Na 6 sekund i obroty 6. Ale muszę założyć jeszcze miarkę, znaczy pokrywkę. Dobra, lecimy. No i proszę bardzo. Zmielone. Idealnie, no nic nie widać. Halo, halo. <laughs>
dancing up in the stars. Nowhere I'd rather be than with you. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do?
And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna die,
I teraz mamy taki brudny thermomix, <laughs> ale na szczęście nie muszę go myć, dlatego że ma mycie wstępne, więc wystarczy, że zaleję wodą go i zaraz Wam pokażę zresztą, <laughs> o co mi chodzi.
dive into you.
It doesn't even make sense why we try to.
Widzieliście, zalałam go wodą, dodałam płyn do naczyń, teraz zamykam. Też zamykam. Możecie się zastanawiać, też zastanawiać, co to takie żółte, nie wiem, czy w ogóle ktoś to zauważył, o, teraz widać. To jest od kurkumy. Bardzo dużo osób się zastanawia, jak to usunąć i tak dalej, ale kochani, to z łatwością schodzi po paru myciach. Ja robiłam wczoraj jedzenie z kurkumą, dlatego to jeszcze takie świeże jest, ale spokojnie to po paru myciach schodzi, nie zostaje takie brudne. No i dodatkowo, jeżeli bardzo Wam to przeszkadza, możecie również wystawić na parę godzin na słońce i zejdzie z łatwością. No, więc taka rada ode mnie, jeżeli byście się o to martwili. Tutaj jest mycie wstępne, klikam sobie. Jak widać teraz thermomix ogólnie ma tak, że on się udoskonala cały czas, ten Thermomix 6. I po prostu weszło ostatnio nowe funkcje, więc mamy tutaj mycie wstępne bardziej rozszerzone niż było wcześniej. Teraz możemy sobie wybrać, jakie mamy zabrudzenie po cieście, uniwersalne, po tłuszczu i karmelu, czy po przypaleniu. Więc tak, ja wybieram po cieście, więc wystarczy, że raz przekręcę i on się teraz myje. No i proszę bardzo, no gdzie jest ostrość? <laughs> Halo, halo. No proszę bardzo, już umyty. Jak widać tutaj jeszcze na górze zostało, ale to wiecie, to tylko do wypłukania i tyle. No, czyściutki Thermomix.
Every time that we touched, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we would both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't,
Śliwki wyciągnięte, zaraz właśnie będę szukała tam przepisu na powidła. A tutaj proszę bardzo, ciasto czeka, aż się piekarnik nagrzeje.
and I should let it be. But I'm gonna dive into you. And maybe I drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide.
So I'm gonna dive, dive
No i jeszcze pokażę Wam taki fajny lifehack <laughs> na Thermomix, jak macie. I jak ja, wiecie, zrobiłam już te kroki, które były wcześniej, to po prostu można sobie zjechać tutaj do tych przygotowywania i odszukać miejsce, na którym jesteśmy. Widzicie, ja to już zrobiłam, więc to mi jest niepotrzebne. Klikam tutaj i proszę bardzo. Mam już od razu, nie muszę przeklikiwać, <laughs> nie wiem, czy tak się mówi, do kolejnego etapu, tylko po prostu od razu widzicie, mam tutaj już kolejny.
into you, dive into you, dive into you, dive into you, dive into you.
Proszę bardzo, prezentuje się to tak. Teraz trzeba motylek założyć, tylko gdzie ja go mam? Tak, wiem, lepiej nie pokazywać tego bałaganu. <laughs> Mogłam od razu tą szafkę otworzyć. Nieważne, nie widzieliście tego, dobra? <laughs> No i teraz zamiast miarki, czyli tego, <laughs> założyłam koszyczek, żeby było po prostu, wiecie, mogło parować. Ale żeby nie za bardzo też. <laughs> No, żeby się tam skraplało. No i teraz 40 minut.
Yeah, I'm gonna dive into you.
It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time.
Tutaj mi się teraz gotuje 40 minut, a tutaj się piecze 40 minut, więc idealnie teraz sobie przygotuję rzeczy na obiad. Już sobie tutaj przygotowałam, co będę potrzebowała do mojej zupy dyniowej. Więc tak, cebula, ząbek czosnku, korzeń z imbira, oczywiście dynia <laughs> piżmowa, bo jakby inaczej, mleczko kokosowe, tutaj mam <laughs> bulion drobiowy, tak, drobiowy, to jest bulion drobiowy robiony w Thermomixie, koncentrat bulionu drobiowego, idealny zamiast kostki rosołowej, po prostu dodajecie sobie taki bulion. Ja też robiłam warzywny, z resztek warzyw, to już w ogóle super, bo można sobie, wiecie, zaoszczędzić wyrzucania na tylu rzeczy. Boczek wędzony, tam jest jeszcze bułka, szczerze mówiąc myślałam, że a może sobie sama opiekę taką bagietkę, bo widziałam fajny, fajny przepis na bagietki francuskie, ale powiedziałam: Ola, uspokój się, <laughs> wystarczy, kup sobie ten chlebek i no tak, to chyba tyle. No i jeszcze jakieś tam przyprawy trzeba dodać, wiecie. Widziałam pieprz cayenne, ale nie będę go dodawać, bo no mam nadzieję, że może dzieci się skuszą, więc zobaczymy. No ale tylko tyle mi jest potrzebne do tej zupki, ale i tak teraz muszę czekać, bo tutaj się robią te powidła. Tutaj No, jak to się nazywa, Boże? Ciasto marchewkowe, więc teraz mam chwilę spokoju i idę się napić kawki. No. Dobra, więc duma max, po prostu 100%. A więc teraz mi się tam wszystko pięknie robi, a ja chyba zasłużyłam na nagrodę, co nie? Więc zrobię sobie kawkę. A kawka z mojego ulubionego kubka, już dzisiaj z niego piłam. Jest to takie trochę <laughs> nagroda, jakby powiedzmy, za szybko ukończony program.
And it's not my style to be caught up in the middle like this.
But I'm gonna die.
Już te powidła są gotowe, ja właśnie biorę na spróbowanie. Jestem ciekawa, jak smakuje. Robię test smaku, mąż przyszedł akurat. <laughs> Ja zawsze mi się powidła śliwkowe kojarzyły z innym kolorem. <laughs> Zawsze jak powidła śliwkowe, to takie bardziej trochę jak jabłkowe. Nie wiem, no dobra. <laughs> Ale to na pewno śliwki, <laughs> więc spróbuję.
Leżeć. Leżeć. Dobry pies.
Bardzo dobre. Niam, niam, niam. Takie trochę kwaskowe, bo dałam mniej cukru. Tam było opcjonalnie, że ile się chce tego cukru, więc dodałam mniej. Bardzo dobre. Chcesz spróbować?
No pewnie.
Okej, ja w międzyczasie zrobiłam tu bałagan, teraz Thermomix się <laughs> myje, ja ubieram tą dynię, no i
Teraz Thermomix posprząta.
no fajnie jakby posprzątał jeszcze. <laughs> A tutaj ciasto już gotowe, marchewkowe. Już sobie dynię przygotowałam, teraz będę szukała tego przepisu. Patrzcie, ile przepisów, a my robimy
Dive into you, and maybe I drown. What can I do? And it will be alright. So let me down. I'd rather we try than to let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you, dive into you, dive into you, dive into you, dive into it will be alright. So let me down. I'd rather we try than to let these feelings slide. So
sobie do Was pogadać, jak się tutaj robiło przez te 20 minut, ale rozładował mi się aparat, więc przygotowałam sobie tutaj już bagietkę. Tam się robi boczek. No a teraz trzeba to. To jest ugotowane. Ała, ała, no znowu! <laughs> Nie bierzcie sobie przykładu. Otwieramy w tą stronę. No tak. Więc teraz trzeba to zmielić jeszcze, żeby było bardziej, wiecie, zupka krem. No i zupka jest już gotowa. Teraz otworzę w dobrą stronę. Proszę bardzo, proszę Państwa. <laughs> No, pięknie.
Mogłam do Was pogadać, więc w międzyczasie sobie tutaj trochę ogarnęłam. O Jezu, jakie piękne słoneczko. Ale za jasno, muszę zmienić miejscówkę. No i no dobra, tu już jest lepiej. Więc uwielbiam takie dni, uwielbiam spędzać tyle czasu w kuchni. Dlatego też podoba mi się moja praca. I dużo osób też nie wie, czym ja się zajmuję. Pytacie się mnie o to. Więc kochani, ja jestem przedstawicielem Thermomixa. Dodatkowo robię jeszcze inne rzeczy związane już bardziej też z moimi studiami, czyli zajmuję się stronami internetowymi, Facebookiem, Instagramem różnych tam firm. No ale przede wszystkim chyba skupiam się jednak na tym Thermomixie, co sprawia mi mnóstwo frajdy. Teraz jak właśnie robiłam to wszystko tutaj, to po to też, żeby pyszne rzeczy zjeść, nie oszukujmy się, <laughs> ale też po to, żeby porobić zdjęcia, powstawiać Wam na Instagram, na Facebooka, czy właśnie też zainspirować moich klientów, którzy, bo to nie jest tak właśnie, że kupując Thermomixa już koniec naszej <laughs> współpracy. <laughs> Oczywiście o ile będziecie chcieli dalej ze mną współpracować, jeżeli jesteście moimi klientami, ja się też nie narzucam specjalnie, ale ja jestem też właśnie od inspirowania Was, od rzucania Wam jakichś pomysłów. Jedna z moich klientek super się zaangażowała w akcję od kiedy mam Thermomix. Wrzucę Wam tutaj gdzieś to, co napisała tam w poście na Instagramie. Będziecie mogli sobie sprawdzić, więc to mnie tak strasznie uszczęśliwia, dlatego ostatnio jestem taka szczęśliwa. Wiecie co, to podniosły mi się moje ambicje podniosły się z ziemi i w końcu jestem szczęśliwa dzięki temu, że właśnie się spełniam, że robię to, co lubię i no i to jest najważniejsze. Och, bo brakowało mi czegoś takiego, brakowało mi zrobić czegoś dla siebie, coś, co będzie sprawiało mi radość i pozwoli się rozwijać. Jeszcze taka puenta ode mnie, <laughs> żeby było mądrze. Jeżeli czujesz się źle w danej sytuacji, jeżeli po prostu jest ci źle w tym momencie, to zmień. To jest najłatwiejsze, ja wiem i ja czasem wiem, że wydaje nam się, że nie ma żadnego wyjścia z danej sytuacji, że nic nie zmieni tego, że nie wiem, źle się czujemy, że jesteśmy nieszczęśliwi, a to nie jest prawda. Najważniejsze, wiecie co jest, według mnie oczywiście, jest wyjście ze swojej strefy komfortu, bo jeżeli my się nie zmienimy, to nic się nie zmieni. Więc jeżeli chcecie zmienić swoje życie, postrzeganie na świat, czy ogólnie jakąś sytuację, to po prostu ją zmieńcie i zmieńcie siebie, zmieńcie swoje podejście. Nie bójcie się wyjść właśnie z tej strefy komfortu, tylko działajcie po prostu i I bądźcie szczęśliwi jak ja. No. Każdy, jestem pewna, że odnajdzie swoją drogę do szczęścia, tylko jednym zajmuje to trochę więcej czasu, innym trochę mniej. Dla mnie właśnie takim szczęściem jest spełnianie się jako mama, spełnianie się jako żona, spełnianie się jako kobieta i po prostu spełnianie moich tych takich ambicji, robienie czegoś dla siebie, bo moja praca właśnie sprawia, że robię po prostu coś dla siebie, czyli się rozwijam. No i jeszcze moje studia, to też bardzo dużo mi dało. Musicie w siebie po prostu uwierzyć. Uwierzyć w siebie, wyjść ze swojej strefy komfortu i nie ma, że boli, iść po prostu po swoje. Jasiek, skąd ty wiedziałeś, że ja ciasto robię?
No bo ja powiedziałem Jasiowi.
Tata ci powiedział?
Tak.
Chcesz ciasto?
Tak.
To idź odłóż kurtkę na miejsce i buciki i dam ci ciasto.
No jasne, pewnie.
Proszę. Ale no weź jeden kawałek. Córcia! Ej, córcia, chcesz ciasteczko?
Co masz, Jasiu?
Ja lubię.
Lubisz? No to proszę, kochanie, weź sobie. Ty też lubisz? Jeszcze nie wiem. <laughs> Jak Domin?
Genialne.
Tak?
Mhm.
Ej, Koda, zostaw Klary. <laughs> Dzieci za to lubią ciasto marchewkowe. <laughs>